Pierwsze śniadanko szybko w mm, Indo. Kosztuje jedenaście złotych, tyle samo co nocleg. I śmieszne, śmieszy mnie kombinacja sztućców, dlatego że na Filipinach był e, widelec i łyżka, a tutaj jest nóż i łyżka. Takie jeszcze nie widziałam. <laughs> Jesteś przyzwyczajona do bycia bohaterką vlogów, tylko że vlogi twojego brata są <laughs> trochę lepsze. Ale kiedyś tam dojdę.
Kiedyś się znajdę.
Znajdę. Znalazłam ją na końcu świata. Znajdę ją.
Znajdę cię.
Dojechałyśmy, wzięliśmy skuter. Mm, co za fotka. Jest to niezła przygoda. Jestem zmęczona trochę tym uważaniem na innych ludzi podczas jazdy, mówiąc delikatnie. Spotkałem się z Natalką dzisiaj i próbujemy przetrwać. Próbujemy przetrwać gorąc. Przyjechałyśmy do Uluwatu, do świątyni. I na tym się skończy nasze zwiedzanie, bo jak zawsze się schodzi dłużej i no dużo wrażeń z tym jeżdżeniem skuterem. Oj, dużo. Tam jest chyba tempul. A tu jest ból, bo jest gorąco. I tu też jest ból. Mamy trzecią małpę do kompletu. <laughs> Oszukałam kogoś właśnie. Nie jest mi głupio. Małpy są prawdziwymi małpami i ukradły iPhone'a. Na szczęście nie naszego. Ta już chciała ukraść okulary.
No, no, no.
No, no, no. Ale cwane są skubane. Nie ma to jak na pierwszy posiłek e, obiadowy <laughs> jeść koreańskie jedzenie. <laughs> Głupie. Jeździłam skuterem po różnych krajach Azji i się wymądrzałam, a teraz muszę przechodzić przez przejście dla pieszych i w ogóle wszyscy mają mnie w dupie i mnie to stresuje. I tu jest przejście dla pieszych. Widzicie? Fu, pajęczyna! No idę, pomacham ręką w razie czego. I tyle. <laughs> Jestem na środku, kurwa, ulicy.
Oh.
The travel.
Yeah, me too.
Yeah, also me for us.
Because of the company.
Yeah, the com. You are really selfish. <laughs> Yeah.
Selfish? Why? I'm talking about my company.
No, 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 sorry, sorry. Ego, ego, no, no, sorry, sorry. Egocentric, egocentric, egocentric.
I'm, I'm talking about you. I, it was a compliment to you.
Oh, thank you very much. I, I thought <laughs> you were saying like a egocentric. Uh...
Natalia, jak się czujesz z luksusem?
Um, czuję się luksusowo, <laughs> jak księżniczka.
Luksusowo, no. Widoczek będzie jutro, ale proszę. Ja wyszłam właśnie za Natalię. pięćdziesiąt złotych za noc! To jest dużo. Nie, no to trzeba nagrać, jak będzie jasno. Słuchaj, no podzie-
Trust me, I'm a princess.
podzielimy się tym łóżkiem.
Instagram.
Ja mam na wszystko limit. Ile mi wisisz, kochana?
<laughs> Milion.
Milion, poproszę. Wyglądamy, jakbyśmy nie wyszły stąd w ogóle. A byłyśmy na jedzeniu.
Pysznej kolbie.
Widać po... Już sobie opublikowałam. No jest tutaj u nas pięknie, to prawda. Jest. Tam mamy constructions, o których oczywiście nikt, nikt nie powiedział. Generalnie jest ładnie. Za pięćdziesiąt złotych za noc. Jeszcze ładniej. No, takie jest życie. Właśnie.
Teraz ty?
Chyba tak, chociaż chciałabym zjeść.
A ja też.
<laughs> Kawę już wypiłam, bo nie mogłam się doczekać. Dobra. Idziemy na imprezkę. Zaparowane wszystko. Ale nie mam drugiej ręki teraz. Bo jadę taksą. Goli ludzie. Stwierdzamy, że shisha w Warszawie na pawilonach jest jednak więcej warta.
Mm. Przyszliśmy na masaż. Yy, prosto z ulicy. Masaż yy, całego ciała kosztuje czterdzieści pięć złotych za godzinę. I, I like pain. <laughs> To chciałam powiedzieć.
Chyba nie nadaje się to.
Jest.
Jest, jest.
Jest. Before you. Da, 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 da. Thousand years. Thousand years. Dzień dobry. Rozgrzeweczka. Stópeczką.
dwieście dolarów!
Wyjście wariatów!
I nawet nikt nie sprawdził.
To nie dolary, to wariaty!
dwieście tysięcy.
Boże, trzeba chować okulary.
M- M M Z Squad.
Mm, nigdy tam nie mieszkałam, ale tak. Ja jestem chyba z harcerskiej. Aha. Mama małpa. No i oczywiście odczarowujemy rzeczywistość, czyli i chowamy telefon, bo zaraz zostaniemy bez niego. No, ja się naprawdę trochę stresuję. Ale fajne, one nie drapią, nic nie robią, tylko chcą wszystko ukraść. Przed chwilą jedna chciała rozpiąć mi suwak w nerce. Pracownicy bardziej wydajni niż w Polsce. No i już. Przepadły. Garciaro lampucery.
Mam pucery.
<laughs>
Perełki, kochani, kupujcie.
Pola i Dominik, co by wam się przydało do busa?
Tanio.
Nie chcę was pytać, bo nie będzie niespodzianki, no. Talerz, miska czy nic? Pewnie nic.
Nic.
To kupię wam miskę.
Telefony, Instagramy, <laughs> vlogi, fancy miejsca. Ale to przypadkiem trafiłyśmy teraz, ale naprawdę jest pięknie tutaj. I jest koszulka na Master Beaches i chciałabym ją kupić, ale pewnie kosztuje dwieście złotych. This traffic is crazy. Nie. Crazy. To moje, mój, mój łokieć. No i tak się tutaj żyje właśnie. Dlatego mnie to wkurza trochę. Ale dopóki nie muszę kierować, to mam to w nosie. Jestem uzależniona od tego. Tego. Mm, to było May.
Co to jest na tym?
Mm?
Chipsy?
To? Jajko. Tu mam też pocztówki z Filipin, ponieważ na Filipinach mi się nie udało dotrzeć na pocztę, żeby był dowód. Pan do nas przyszedł i mówi, która godzina? dziesiąta trzydzieści, o której sfery? O dziesiątej trzydzieści, chodźcie. No dobrze, tutaj się czeka na fery, każdy ma swój kolorek, my mamy żółty. Fery kosztuje pięćdziesiąt złotych. Ja już chcę. Chodź moja podróżniczko w mojej solo podróży.
Hej! Witaj się współtowarzyszką mojej solo podróży.
Solo i solo to...
To moje solo.
Zjadłabym takiego loda solo.
Solo Ren.
Tu jest widok na Nusę.
Nie macie w kadrze, nie martw się.
Się zajmij sobą, a ja się zajmę oglądaniem widoków. <laughs> Jedny kurwa rząd bez widoku.
Zabrać białasa na, na wieś pod palmy.
Ważne, że masz jedną mniej. Not even recording.
I don't know, you tell me.
Oh, that's why it didn't work. You have to grab
Okay, jump in the water.
later at the infinity pool.
Ta, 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 ta. I'm giving up on you guys.
Yeah,
As you should, as you should. But we went we went snorkeling this morning and it was amazing. We went to a place with uh, manta rays and another one with a sea turtle.
It's just a vloggy thing.
Actually, yes.
Ale super. Oh yeah, probably like.
look at the big one. Kolejki, wiesz, godzinami, a to
Okay, that's the dark vlogging time. Hostel numer dwa. Ładny, co? Wiem. Idę się porozciągać troszeczkę rano. A proszę mi pościelić.
Proszę, już pościeliłam.
Proszę mi pościelić.
<laughs> Szaruwa.
Eee, gdzie są manty?
Mamy girl trip plus Jan. Nic na pewno nie słychać.
What a wonderful life. How lucky am I that I get to hold your pretty hands in mine. No clouds in the sky, nah, when you're by my side. It's like the sun is shining from those eyes. And darling, when you look at me, I forget how to breathe. The noise starts turning to a song. And I was blind, but now I see. Looked for eternity, but you were right there all along. You're where I belong. You're where I belong. With you by my side, feels like the rain is gone. I'm holding on like the sun in the sky, like the stars in the night. When I look in your eyes, I knew It all along, all along, you're where I belong. Where I belong.
No i tutaj mamy sławną plażę. Taki mamy piękny, piękny widok. No generalnie tak, tak to wygląda. Ja już polatałam dronem. Odhaczone. Chcę jechać na jedzenie teraz. Chciałam sobie kwiatka ładnie włożyć. No generalnie to... <clears throat> I zdeptałam ślimaka. Generalnie to dzisiaj jedziemy na Gili. Mało bardzo nagrywam. Życie, życie. Goście do mnie przyjechali na wyspę. Tak wyszło. One, two, three, four.
Tengo un
Any others? No, I don't have anything. You already ate my sausage. Sausage dog. Jedziemy na Gili, Gili, Gili Trawangan. Kasia, zjem twoje, twoje brownie w końcu. Ta, no, dziękuję. Bintang schowany. Mam ciągle taki spocony telefon tutaj. Sorry?
Where are you going?
Gili T?
Gili T.
Yeah. Gili T.
Zapozować ci. Bintang, baby.
Thank you. Okay. You were very...
And uh, forehead?
Ah, it's for the luggage.
No, for the t-shirt.
T-shirt.
Yeah, yeah, yeah. Però puoi farti a me.
Stoimy, stoimy, czekamy. Głodna jestem. Tak się żyje. Mm. Mm. Idziemy, ziomki jadą rowerami. Tutaj nie ma ruchu silnikowego, więc będzie może ciszej. Nie sądzę!
Tell me you're a tourist without telling me you were a tourist. Mm, zmieniamy, bo jest brudno. Na zdjęciach nie było, ale jest nieprzyjemnie i śmierdzi. No, zdarza się i tak, no. Tak to jest, jak Klaudia Bogusz chce zaoszczędzić za wszelką cenę. Teraz powinieneś powiedzieć, a nie mówiłam! A pancia dokąd? Które kury pancia będzie karmiła?
Największe.
Ko, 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 ko.
Klaudia zamówiła taki hostel, ale to nie...
Ho, to był hotel.
Hotel Dla kur.
Z kurami. Boże, ale mnie to zestresowało, naprawdę. Czas na basen.
Zajebiście.
Nie, no zmieniłyśmy, no i do, no dobra, płacimy osiem dych za osobę za dzień, ale to jest w ogóle bez porównania. W ogóle O M G. Tyle mam, mam do powiedzenia. No. Mm. You can go, but it's that, that way. Whip. Beep, beep. Znowu zrobiłam to samo i oddałam wszystkie rzeczy do prania na raz i jakoś tak nie pomyślałam, że nie będę miała w co się ubrać.
Bitches! Bardzo był to z gracją pokaz.
Co?
Z gracją.
Majtki mi spadły do kolan. A my znowu.
I did it and again and again. And I be doing it to death, and I will move a little farther, think I better call a rapper, and everybody know my style, and niggas better than the best. When they come and doing this, and I be banging on my chest, and I'm banging the east, and I'm back in the west, and I'm gonna give you more, and I will never give you less. You will hear it in the street, and you can read it in the press. You really wanna know what's next? Let's go.
I got my real
Hello, we are Japanese tourists. Filming everything. Jedziemy na snorkowanie. Unreal. Czy jesteście ze mnie dumni? Nie mam floaty. Powinniście być. O, widzę, że jest obgryziony. No cóż. Żyję. Polacy się tak kochają. Przepięknie. Please don't touch.
I know, right? <laughs> That sound.
So this is the primary school. Welcome.
Welcome.
It's a geography class going on.
Geography.
<laughs> Welcome to Gili Turtle.
Oh my god.
I think this is a tipsy turtle.
Yeah.
Ta praca z basenu to jest trochę bullshit, czy tam z plaży. W sensie, no chwilę się da wytrzymać, ale niewygodnie jest, po prostu nic nie widać, także to taki jest tylko memik. Nikt, nikt nie jest zainteresowany tym, że ja chcę wysłać w końcu moje pocztówki z Filipin w Indonezji. Dobra, udało się, ale tylko połowę, więc... Znaczy nie połowę, czternaście z osiemnastu. Znowu. Kasia, I'm here. Kasia made me do it. To jest y, moment. Ten, ten moment.
Mamy dwa od razu. Nie wymagają takie rzeczy większego komentarza.
Something about me has changed. Something about me has changed. I'm sleeping just fine without you. Didn't know I could. Something about me feels strange. Something is just not the same. I haven't been thinking about you, even when I should. All the lies they told, I've forgiven. All the fights and whose fault I forgot. I've done all in my power to heal them, all of my scars. I'm getting good at letting go. I'm not there yet, but I know. Ain't no hope in holding on when I'm happier alone. I'm getting good at letting go. Ooh, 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 ooh.
Pakujemy się troszeczkę.
Uh, my friend have a girlfriend.
Mas poniosła melanż.
She's birthday. She like it.
Poniosła nas melanż.
Uh,
They don't have shoes, but I need to wait for another round, I think. Because we can we cannot do it together, you know? We have too much. I, I'm too lazy to take it. Trochę się spóźniłam i płyniemy na Lombok, żeby wspiąć się na wulkan. Jest ładnie. Welcome to Lombok. Idziemy na górę. Trzeba najpierw wytrzeźwieć.